Witam wszystkich serdecznie. Niedawno miałem okazję nagrać film na Warszawskie Dni Informatyki, gdzie dzieliłem się z Wami rozwiązaniem nazwanym Rhasspy. Wspominałem tam, że nie ma języka angielskiego, nie ma języka polskiego, jeżeli chodzi o Rhasspy. I tak odkryłem jedną rzecz, która być może nadal to nie sprawia, że ten język polski jest dołączony, niemniej jednak pozwala troszkę znaleźć taki workaround, jeżeli ktoś na przykład jednak chciałby w domu się bawić i wydawać polecenia w języku polskim. Mianowicie to, co znalazłem, to są takie jak gdyby własne mm, słowniki wymowy. To znaczy można sobie samemu zdefiniować, w jaki sposób zamierzamy wymawiać dane słowo, czyli na przykład, nie wiem, dajmy na to włącz albo wyłącz, tak? No nie brzmi to zbyt super, niemniej jednak jest to wystarczające do tego, żeby zmusić Rhasspy do tego, żeby zaczęło nas słuchać w języku polskim, to znaczy pseudopolskim, ale to szczegół, tak? To znaczy w tej chwili, jeżeli mamy tutaj w tych słownikach, tak, czyli ja mam zdefiniowany słownik, gdzie mam własne słowa włącz, wyłącz, światło i tak dalej, zapisane fonetycznie. Notabene jest taki jak gdyby dokumentacja do tego, w jaki sposób fonetycznie można zapisywać własne słowa, <clears throat> to możemy w tym momencie zdefiniować frazy, które mają słowa włącz, wyłącz, yy, na przykład zielone, czerwone i tak dalej. Tak? Mam akurat przy sobie coś, co ma żółty sensor, więc mogę spokojnie powiedzieć, może najpierw przełączmy się też na stronę domową, żeby to było wszystko zsynchronizowane, więc możemy spokojnie powiedzieć na przykład do naszego Rhasspy: Porcupine, włącz żółte światło. Porcupine, włącz żółte światło.
The light yellow is set to status on.
Jak widać, rozpoznał polskie słowa, tak, więc można sobie spokojnie używać języka polskiego, połączę z Rhasspy. No a ponieważ nadal wysyłam statusy, one są właśnie tak śmiesznie zmapowane, to znaczy jak tutaj sobie przełączymy się z powrotem na dialogi, to znaczy słowo kuchni mapuje na place kitchen i tak dalej, tam place office i tym podobne rzeczy, to nadal jak gdyby można te polskie słowa zmapować na jakieś słowa, które będę, znaczy można sobie spokojnie w Raspberry, na Raspberry w, w Node-REDzie przetwarzać. I myślę, że to jest ciekawe rozwiązanie, ciekawe pole do popisu, ciekawe do zabawy, żeby być może rozwinąć troszkę ten produkt dla języka polskiego. Wiem, że są wspomagane inne języki, ja akurat taki w sumie słownik wspomógłby też ten projekt zapewne Rhasspy, żeby można było w nim używać profilu po prostu polskiego. Jeżeli tutaj, tak jak widzimy, też mamy jakieś tam inne słowa, czyli biuro, kuchnia i tak dalej, to spokojnie to zadziała. Czyli Porcupine, włącz światło w biurze.
The light in the office is turned on.
Niemniej jednak jest taki problem, że on ma problem z rozpoznaniem słowa wyłącz, mimo bo jest tak troszkę mi ciężko było fonetycznie to zapisać, więc jeżeli ja powiem porcupine, wyłącz światło w biurze, to, to jak widzimy, on rozpoznał to jako włącz, ale jak tak trochę przekręcę to słowo, tak trochę skaleczę, porcupine, wyłącz światło w biurze,
The light in the office is turned on. The light in the office is turned off.
to jak widać na załączonym obrazku, z taką łamaną polszczyz-, złamaną polszczyzną sobie Rhasspy poradziło. Mam nadzieję, że zainteresowało to Was i będziecie być może we własnym zakresie bawić się tym produktem w połączeniu z Node-REDem i z M Q T T, czyli z Mosquitto. Przyjemnej zabawy, dziękuję serdecznie, do usłyszenia.